Cześć, dzieciaki! Pobawimy się dzisiaj piłeczką. O, ojejku. Ta piłeczka jest żółta, więc do żółtego ringa, a ta jest niebieska. Tutaj pasuje. Jeszcze pomarańczowa i zielona do zielonego i teraz czerwona. <laughs> Super. A jejku, a co ten stworek robi? Kim jest ten stworek? On by... O, ojejku, dlaczego on kopie tak te piłeczki? Teraz jeszcze jeden niebieski stworek. Ojejku. O, chyba grają w piłkę. Lubicie grać w piłkę? A kim będzie zielony? O, to przecież gecko. Stawaj tu i biedroneczka. Ciu. Puch. <laughs> Ale super. Ojej. A co się z wami teraz dzieje? Dlaczego tam się pojawiają kuleczki? Dlaczego? Ojejku. O matko. A gdzie się podziały stworki? Do zobaczenia! Polajkujcie i zasubskrybujcie nasz kanał, aby zobaczyć więcej takich filmików. Pa!